Na początek zaczną od technik ręcznych. Seiken Sanbon Tsuki to jest potrójne uderzenie. Potem Shomen Uchi Uraken, czyli odwrócona pięść. Też uderzenie w nasadę nosa. Strefy uderzeń, czyli gedan poniżej pasa, chudan to jest tułów i jodan to jest głowa. Jodan uke, czyli blok z góry na głowę. Kolanem. Kingeri, czyli kopnięcie w krocze. Tylko 30% wszystkich technik kopnięć, uderzeń. Jak Uchimawashi Kage, to są dwa kopnięcia takie, które są podstawowe uderzenia właśnie na tułów. U nas w walce sport takie chudan, czyli kopnięcie na brzuch. Muszą się niestety uodpornić. Techniki, które są powyżej pasa, nie ma tu kopnięć na nogę, na udo. I tu już są kopnięcia na nogi i na tułów. Techniki na majtę hajime są dozwolone w pełnym kontakcie, czyli na głowę tak samo. Wszystkie techniki obrotowe można przenosić za oś i wszyscy w różnej kombinacji przy poruszaniu. I to jest jedno z podstawowych Taikyoku kata sono ich. To są zwykłe, takie proste kata. Jest to zawodniczka, która już startuje po mistrzostwach świata, Europy, jest dziesięciokrotną medalistką Mistrzostw Europy, trzykrotną medalistką Mistrzostw Świata.
I pięści. Jedna i druga. Raz. I łokcie w góry. I Maigeri, Mai, czyli przód. I druga Mawashi Geri. O, i brawa. O, i od razu lepiej. I brawa, czyli. I brawa dla Wojtka. Krzysiek Hidzi, czyli łokieć. Marcin Tetsui, czyli pięść młot. I brawa dla. A kobiety nie dadzą radę. Też dają. Brawa dla Oli. Michał też wybiera pięść, czyli Tetsui, pięść młot. I brawa dla Michała.
Jak trzymałaś nogę, to było.
Marcin zabrał pędzlek. Tak powiedział.
Okej.
Uwaga.